Dzisiaj uczestniczymy w posiedzeniu Rady Ministerialnej Organizacji O B W E Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie W C jeden w Łodzi w województwie łódzkim. Jest to jedno z najważniejszych wydarzeń międzynarodowych w Polsce od dekady, a na pewno najistotniejsze wydarzenie międzynarodowe w Łodzi, jakie kiedykolwiek się odbyło. Jest to jednocześnie konferencja poświęcona najistotniejszym kwestiom, które decydują o przyszłości Europy, o jej bezpieczeństwie, rozwoju i różnym politykom, e, wcielanym w poszczególnych państwach. Ale jednocześnie jest to nieprawdopodobna promocja Łodzi i województwa łódzkiego, której nie było do tej pory, dlatego że Łódź dzisiaj jest na czołówkach gazet i wszystkich mediów europejskich, a również i światowych. To Łódź jest odmieniana przez wszystkie przypadki. Wszystkie ważne słowa, ważne deklaracje, ważne zobowiązania organizacji międzynarodowych, prezydentów czy ministrów wypowiedziane tu dzisiaj będą miały ten komponent, że będą łączone z Łodzią i województwem łódzkim. To wielki kapitał P R-owy, to wielki kapitał promocyjny, który zawdzięczamy ministrowi spraw zagranicznych, który pochodzi z naszego miasta, profesorowi Zbigniewowi Rałowi. Mam nadzieję, że poza tymi walorami pozytywnymi dla naszego miasta, również obrady dla ministrów spraw zagranicznych O B W E będą bardzo konstruktywne i przyniosą wiele dobrego w tym trudnym dla świata i Europy czasie.